Rozpoczynamy pierwszą część naszej konferencji. Przypominam, mecz zakończył się zaledwie dwupunktową przewagą Energi Czarnych Słupsk. Jako pierwszego podsumowanie tego meczu proszę trenera Saszo Filipowskiego.
Gratulacje Słupsku na wygrany mecz. W pierwszej połowie zagrali naprawdę świetnie. Trafiali w wszystkich pozycjach, 9-9 za 3. I też pod koszem mieli 62%. Także przegrywaliśmy długo. A u przerwy powiedzieliśmy w szatni, że zagramy lepiej w obronie. Dobyliśmy dużo punktów w pierwszej połowie i myślę, że w drugiej połowie prezentowaliśmy się tak, jak powinno. I graliśmy nasze koszykówkę, tak da dobyliśmy 15 punktów i w ataku też zagraliśmy lepiej. Na końcu jedna piłka praktycznie decydowała o wygraniu mecz, ale mogę powiedzieć, że przegraliśmy za dużo, 32 i gratulacje jeszcze raz Słupsku za naprawdę świetna pierwsza połowa.
Dziękujemy trenerowi. Łukasz Koszarek. Prosimy o podsumowanie meczu.
Witam serdecznie. No tak, gratulacje dla drużyny Energii Czarnej. Zasłużyli dzisiaj na zwycięstwo. No my mieliśmy troszeczkę za miękko w pierwszej połowie graliśmy. W przerwie no, razem postanowiliśmy walczyć, trochę już to lepiej wyglądało. Niestety ta przewaga była za duża i no nie udało się dogonić. Także gratulacje jeszcze raz dla drużyny Czarnych i to wszystko. Dziękuję.
Dziękujemy za komentarze. Przechodzimy do pytań.
Czarni zaskoczyli, trenerze, was czymkolwiek?
Pa zaskoczyli, że trafiali wszystko.
A pana zdaniem z czego to się brało? Z tego top pick and rolla, na co byliście przygotowani, bo tam widziałem, że Artur Gronek ciągle reagował na te top pick and roll, ale z Blassingame'a, ale nie udało się tego zatrzymać. Przede wszystkim w pierwszej połowie.
Pa dobro, myślę, że oni trafiali nie z pick and rolla. Mecz otworzył bardzo dobrze Nowakowski, który nie trafiali z pick and rolla, oni trafiali z...
Wychodził z dołu.
Tak, także tam nie było pick and rolla. Ale też mieliśmy też, tam trafił tri rzuty za 3. Zagrali też dobrą ataku, Blassingame kontrolował tę grę pick and roll. Ale to jest gra czarnych, praktycznie oni grają 40 minut pick and roll.
A pański zespół, panie trenerze, przez te 25 minut pierwsze w takim razie co robił właściwie?
Przepraszam.
Przez pierwsze 25 minut co w takim razie pański zespół robił? Bo czarnych znaliście, wiedzieliście, co grają, pański zespół nie zareagował na to właściwie, prawda?
No trzeba też przyznać, że nie słabo prezentowaliśmy się i tu nie ma co ukrywać. Tak da.
To tak jest, nie mam komentarza na to. Nie? Słabo graliśmy pierwszą połowę.
Ta końcówka, panie trenerze, to też nie jest tak, że trochę zadrżała ręka, bo ten powrót z minus 32 do 2 punktów to sporo kosztuje wysiłku. O sędziowaniu nie będziemy rozmawiać, bo to już zupełnie inna kwestia. Mieliście jakiś plan na te ostatnie 2 minuty, kiedy ta przewaga była tam 2-3 punkty, bo sporo rzucaliście z dystansu. To wynikało z tego, że były czyste pozycje, czy wynikało z tego, że nie udało się zagrać pod kosz bliżej?
I jedno, i drugo. Praktycznie i jedno, i drugo. Staraliśmy się pod koszem grać, nie mogliśmy i na końcu zagraliśmy z szybką Peterką praktycznie, z dwoma rozgrywającymi i to dało rezultat w drugiej połowie, w ostatnich minutach.
A było jakieś takie zalecenie, żeby trochę zagadywać Jarela Blassingame'a, bo on im więcej rozmawia, tym słabiej gra.
No dobrze, to jest.
Prawda, Łukasz, że tak jest?
Nie wiem, nie wiem. Analiz nie prowadzę pod tym względem.
Trenerze, a w pierwszej połowie zbiórki 9-18 przegraliście, to też wysocy zawalili te zbiórki, czy co właściwie o tych zbiórkach w pierwszej połowie pan sądzi?
Bo jak powiedziałem, przyznam się, że bardzo słabo walczyliśmy i bardzo graliśmy pierwszą połowę. Nie ma tu teraz więcej co powiedzieć. Znaczy na wszystkim poziomie, nie tylko pick and roll obronie, ale też na tablicach.
Ale nie ma jakiejś odpowiedzi na pytanie, dlaczego akurat tak graliście tak słabo, bo w sumie klasowy zespół, ostatnio, przepraszam za słowo, trzasnęliście Anwil straszliwie.
Także bo jakby wiedział, onda nie by się to zdarzyło.
Czy mamy jeszcze pytania?
Panie Łukaszu, ja mam takie, przepraszam, filozoficznej natury <laughs> pytanie.
Tak.
Czy jak się tak dużo przegrywa i później goni się rywala, to troszeczkę paradoksalnie może łatwiej rzucać te takie trudne trójki, bo i pan, i kolega z drużyny. Czy to jest tak, że ta presja trochę spada, jest ciut łatwiej, czy to cały czas się gra na tej spince przysłowiowej?
Znaczy przede wszystkim nie zastanawiamy się, staramy się rywalizować dopóki jest szansa, żeby wygrać, to po prostu dalej walczymy. No. Są dni, kiedy nie wpada. Tak jak w pierwszej połowie ta walka, myślę, że była trochę gorsza. I może rzeczywiście paradoksalnie troszeczkę lepiej to wyglądało w drugiej połowie, ale to się nie myśli o tym, ile się przegrywa, tylko dopóki jest szansa, to stara się jeszcze człowiek walczyć, żeby wygrać.
Rzadko się widuje w ogóle takie mecze jak dzisiejszy. A co się w szatni mówi? Że walczymy o honor, czy to się jeszcze da wygrać?
No to już na pewno jest oczywiście, że każdego honor, bo nikt nie chce przegrywać, szczególnie 30 punktami i być ośmieszanym, także oczywiście uważam, że jesteśmy też drużyną, która kiedy jest podstawiona pod ścianą, to gra lepiej i myślę, że może trochę za późno zareagowaliśmy i ta przewaga była za duża.
No, dla drużyny to już nie pytanie, to tak ten powrót też był naprawdę wielki, to trzeba docenić.
Dziękuję.
Czy mamy jeszcze pytania? Jeżeli nie, kończymy pierwszą część konferencji. Dziękuję bardzo. Zaczynamy drugą część konferencji. I jako pierwszy podsumuje spotkanie trener Donaldas Kairys. Please sum up the game.
Okay. Good evening. So, crazy game. We started it very excited, very enthusiastic, with good defense and good offense. I think we were lucky to make our outside shots and created this difference that doesn't really, really reflect the two teams. And after the halftime, we saw a completely different face of Stelmet, the real face of Stelmet, with a full energy, full power on defense, and making the necessary shots to come back to the game. So big respect to this team, and I think we're lucky to win it in the end.
Dobry wieczór. To był szalony mecz. W pierwszej połowie wyszliśmy z bardzo pozytywną energią, niesamowicie naładowani. Graliśmy bardzo dobrze i w ataku, i w obronie. Robiliśmy to, co trzeba było. W drugiej połowie zobaczyliśmy zespół Stelmetu z ich prawdziwą twarzą. Więc wielki szacunek naprawdę do drużyny Stelmetu Zielona Góra, bo pokazali niesamowity charakter i wrócili do meczu, ale najważniejsze, że nam się udało wygrać.
That's all? That's all.
Yes.
Okay. Kalistus Ezekwu, prosimy o podsumowanie meczu.
Few words about the game. Few.
It was a tough physical game. I think in the first half we came out with a lot of energy and a lot of aggression, but it's a tale of two halves, and in the second half it seemed the energy we played with in the initial quarters was the energy and pressure and aggression that they came out with in the second half, and they played some really, really good defense in the second half. Like, we really didn't score that many points, and luckily we got just enough stops to win the game. So
W pierwszej połowie zagraliśmy naprawdę z niesamowitą energią, graliśmy z niesamowitym entuzjazmem i to nam bardzo mocno pomagało i w obronie, i na zbiórkach. W drugiej połowie to drużyna Stelmetu zagrała z takim samym zaangażowaniem jak my, więc udało im się wrócić, ale dzięki temu, że nam się udało więcej razy ich zatrzymać w ataku, dzięki temu wygraliśmy mecz.
Dziękujemy. Czas na pytania.
Co się stało w tej trzeciej kwarcie, trenerze? To zespół się pogubił, czy Stelmet w końcu zaczął pokazywać swoją moc?
What has happened in the third quarter? Our team got lost their mind, or that Stelmet showed their real face? Their real power.
I think Psychology plays <clears throat> a big part in a situation like this. When you're up by 20 or 30 points, unconsciously, your mind just relaxes just a little bit, just a little bit, and it's enough. Because the other team, they know they're not worse, and they know they don't deserve to be down by 30, so they come out with some more focus. And everybody feels it. The coaches and the players, even the referees. And they allowed some physical game in the second half, which is okay. They allowed it to both sides. But it helped Stelmet to play the aggressive kind of defense and help them get back to the game. I just have to say this is the psychology. You just have to learn from this game and learn to be more aggressive in these situations.
To tak jest, że w takich momentach głównie odgrywa swoją rolę psychologia. Wystarczy, że przy tak dużej przewadze gdzieś w podświadomości delikatnie o jakiś drobny ułamek koncentracja, ta świadomość wygrywania taką ilością punktów pojawi się w głowie i to już wystarcza, zwłaszcza że druga drużyna dobrze wie, że jest na tyle dobrym zespołem, że nie powinni przegrywać taką ilością punktów, że nie powinni być minus 30, nie powinno być minus 30 w tym meczu, więc w tym momencie to jest naprawdę, trzeba wyciągać, to jest dobra lekcja, trzeba wyciągać jak najlepsze wnioski, bo w drugiej połowie sędziowie pozwolili grać bardzo fizycznie, co również pomagało Stelmetowi w tej grze takiej, jaką oni lubią, jaką preferują. Ale bardzo, bardzo dobrze, że tak się stało, że mogliśmy tak grać, bo właśnie taka powinna być koszykówka. Mocna, silna, fizyczna i w taki sposób jest dobrze, jeżeli gramy. The microphone, I have to talk.
I know, I'm trying to get some space. <laughs>
Więc w takich momentach naprawdę to jest bardzo, bardzo ciężkie, żeby utrzymać ten poziom właśnie koncentracji, ale my musimy wyciągać z tego wnioski i się uczyć na własnych błędach. Bardzo dobrze, że się udało wygrać.
No tak, naprawdę.
Nice.
Only 15 points in the second half, the first time, so something like that, and you win. Do you have players for the crunch time?
I think so. Maybe not as many as other teams, but we have some go-to guys who can make the plays. But like I say, this was just tough game against a tough team. They made the stops. They can play this defense. I have seen, and our team has seen this type of defense. And just some things did not work out for us the way we wanted. We wanted to be aggressive. We wanted to get more to the free throw line, but the game went very difficult for us.
Pytanie było, czy Oczywiście ciężko gra w takich sytuacjach, zwłaszcza czy ma pan 15 punktów było w drugiej połowie zdobytych przez Czarnych, rzadko kiedy to się zdarza.
15 punktów w drugiej połowie.
Czy ma pan takich zawodników, którzy właśnie w kluczowych momentach mogą wziąć piłkę i wziąć odpowiedzialność na swoje barki? Trener odpowiedział, że są tacy zawodnicy, mamy takich graczy, którzy potrafią, może nie tak wielu jak drużyny przeciwne, ale mamy
To co mamy.
to, co mamy.
Coach, are you satisfied about Gerald, how he can play in second half?
I'm satisfied with my team coming out with a win in this game. We did enough good things for a certain period of time to have this win in the end.
You know,
Pytanie było, panie trenerze, czy jest pan usatysfakcjonowany grą Jerela w drugiej połowie? Trener powiedział, jestem usatysfakcjonowany grą całej drużyny, bo jednak odnieśliśmy zwycięstwo, mamy plus 2 punkty.
No, I'm asking because maybe you agree with this opinion that if he stop talking, stop making this trash talking, forget about the most important thing, to play basketball. Do you agree with that?
I think this is very important to stay disciplined, not just for Gerald, but for everybody. It is too easy to get taken out of the game and to lose your focus when you start doing some other things than what you're supposed to. So, yes, this is important, and yes, it does hurt us when we lose discipline.
Dlatego pytam, ponieważ czy się zgodzi pan trener z opinią, że jeżeli Jerel zamiast skupiać się na grze, skupia się na rozmowie z innymi zawodnikami bądź na czynnikach zewnętrznych, a nie na koszykówce, to wtedy gra dużo gorzej. Trener powiedział, że to nie jest problem Jerela, ale to jest problem każdego z zawodników, że jeżeli traci się tą koncentrację, traci się to opanowanie, nie skupia się na grze, to wtedy jest bardzo ciężko grać w dyscyplinie, a jeżeli się nie gra w dyscyplinie, to jest bardzo ciężko odnieść zwycięstwa.
And last question, what is the situation of Mantas Cesnauskis? Because actually he didn't play second game. I don't remember he playing in Sopot, maybe last game I don't remember. But how looks his situation? Because he's new, but he's an experienced guy, so how is?
Would you like him to get more minutes?
I'm not a coach, you are, so.
Yeah, so I think I have enough guards for the quality of intensity that I need, and there's only certain moments when I can use Mantas in the game, and today I did not see that moment.
Pytanie było, czy nie uważa pan, że Mantas powinien, zwłaszcza że jest to doświadczony gracz, występować częściej?
Więc trener odpowiedział, że ma na tyle dużo obrońców, że mogą grać na odpowiedniej intensywności, takiej jakiej trener od nich oczekuje. Mantas może występować w danych momentach na boisku. W tym meczu nie widziałem takich momentów, żeby mógł w nich wystąpić.
Rafał, chciałeś jeszcze coś zapytać?
Jeszcze chciałem dodać do tego Blessa, bo trener tak sprytnie ucieka cały czas od oceny indywidualnej Blessa, ale jest tak, że jak Bless gra, właśnie zaczyna grać swój mecz, a nie to, co mówi trener, to wtedy cały zespół jest jakby uzależniony od tego. Pokazał to Bless w Gdyni, przegrywając z Asseco i teraz też było blisko tego, że Bless nagle przestaje funkcjonować.
He's asking because you are a little bit escaping from the answer from the pointing the players and Blassingame. It was the same situation like in Gdynia when he's not focusing on the game and he's running out from the discipline. Then all team is hurting about it, and it was happened the same today. But thank God that we didn't lost.
I did not see the same things that happened in Asseco, but what is your suggestion? What would you have me do?
Myślę, że nie było tak jak w meczu z Asseco, więc jakie są Pana sugestie? Co powinienem zrobić?
Że bardzo od gry Blessa, jego postawy uzależniony jest cały zespół.
Because whole team is depend how he's playing. So this was only the question, the reason why he said that what he said. It was more not question, but saying opinion.
Yeah, so I agree. You know, he made some. I did not see anything like this on the bench. Everything was good on the bench. Everything was good in the huddle. We were together and we were talking the right things. I'm not sure what you saw in the game. Yes, he made some turnovers. He is our best playmaker. We depend on him, and he made some turnovers that hurt us. But this is part of the game. We just have to overcome this.
To tak jest, że Jerel jest naszym najlepszym rozgrywającym. Zrobił kilka strat w tym meczu, które oczywiście wiadomo, nas bardzo mocno dotykają, ale to powtarzam, jest nasz najlepszy rozgrywający i jesteśmy uzależnieni od jego gry, więc bardzo nam na nim zależy.
Jeżeli nie mamy więcej pytań, kończymy dzisiejszą konferencję. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.